Ja nie mogę, ale uba!
Dzień dobry, tutaj BarciNN, a oto kolejny odcinek z serii Raymana. Ale mam wrażenie, jakby... Ups, przepraszam. Coś ze sterowaniem naprawdę kiepsko mi się steruje. Yy. A, myszką można po kamerę. Hmm, no. No, no, tego nie wiedziałem, przyznam. Chociaż nadal mam wrażenie, jakby muzyka była za głośna. Za co bardzo... Mm, nie no, nie, nie przepraszam, tylko... To, o właśnie. O, taką ustawię w razie czego. Bo jednak ciągle mam wrażenie, jakby muzyka była głośna. Ale dobrze wiedzieć, że myszką można polepszyć. Ojejku. No co jest? Ale kiepska kamera, ja nie mogę. Nie, nie go... Rayman. No teraz już lepsza. Skrzyneczka?
Lecę, trzeba zlew przetkać.
Uuu, trochę tego jest. Będzie combo. Ładnie. Mamy teraz dwa tajemnicze doły. A nawet jest ich więcej. Także wolę nie wchodzić. Póki co. No ale chyba będę musiał do któregoś wejść. Tam przyszliśmy. No dobra. Pierwszy lepszy. A, dobra, Globoksik już tu wlazł. W którym się skakało? Już naprawdę <laughs> długo nie grałem i, nie, i zapomniałem. C, dobrze. A, wybraliśmy ten dół. W tym nic nie było. A w tamtym?
No proszę, ale niespodzianka!
Hmm, a w tamtym? Ciekawe co. No i pierwszy boss, proszę państwa. To już jest coś. Jak go pokonać? Sam, sam nie pamiętam. Mam w niego strzelać, czy co? A, dobra. Puszka! Jupi.
A, taki cwaniaczek. Hmm, to będzie nawet trudne. Teraz do puszki. No nie. A, to jest trudne, naprawdę. No gdzie jesteś? No ja. Ależ ta puszka szybko mija. Tutaj naprawdę może być dużo faili. Haha, zrobiliśmy go w bambuko. Teraz też cię zrobimy w bambuko. A, skubany, on tak robi, zapomniałem. Poczekamy sobie na lepszą. A, tu jest na czas, dobra. Dobra, teraz go w bambuko trochę. On znowu. I znowu nam zdepcze. Jeszcze się nad nami znęca. Oj, tutaj może być kiepsko. Mój pierwszy cios. No, wreszcie, dobrze. Dostał. Aha, nie trafił. Haha, ślepak. Ja będę pierwszy. No nie trafiłem, ajajaj. Nie zdepcz nas. Dobrze. Teraz zrobię to tak. No nie, zdeptał nas, skubany. Teraz się nad nami znęca. Dobra, włazimy. Teraz będzie udana próba. Chociaż nie sądzę. No ja! Ajajaj. Się nad nami znęca. Ja, czemu, czemu zawsze mi na tak niewygodne pozycje wyświetlasz? No. Tak to deptać przy sobie to możesz. Aj. Mój błąd.
Teraz może się udać. Come on. No, no come on, puszka tak blisko. Aj. Naprawdę z nim się trzeba napracować. Nie wiem, czy tu można wybrać poziom trudności. No teraz to na pewno zdepczę puszkę, jestem tego pewien. Ależ pięknie. Jeszcze jeden strzał. No czemu aż tam? Aha, teraz będą się nam pojawiały mroklumy. Teraz pięknie. Jeszcze raz. No nie, zdeptał nas. Teraz się mści. O, nie było mrokluma. Kaza, yeah. Dziwnie gadają. No, step. Ja. Teraz będzie szybszy. Dobrze, to już chyba się uda, bo już kapuję mniej więcej, o co chodzi. Trzeba go wprowadzić teraz w bambuko. No ale przy, przy samym środku jest, no. Dobra, teraz się uda. Come on. Nogą się obronił skubany. Tego nie wiedziałem, że, mo że może. Ajajaj, już, już bym go pokonał, no. Widać, że jest poszukiwany, bo tam jest plakat. No już po tobie, już po tobie. Nie! Aj, już myślałem. Już było tak blisko. No niestety. Jeszcze jedna próba. Teraz próbujemy go wprowadzić w bambuko. No ja zdeptał nas tuż przed. Tuż przed. No teraz musi się udać, no. Dobra, jakoś się udało. Teraz tam, ale pójdziemy szerszym łukiem, żeby dał nam... No i come on, come on, teraz już po tobie, no. No to nie było fair, no. Robi uniki. A ja trochę się gubię w tym sterowaniu y, rakietami. Więc już.
No. Nie mieliśmy szans. No czemu nam wystawia na takie beznadziejne pozycje? Chodź tu, no. Szerszym łukiem pójdziemy, żeby wiadomo było. No i znowu. To jest beznadziejne, no. I co się cieszysz? Ja za chwilę będę się cieszył. No, nie umiesz nawet skakać. Ja, trzeba tyle biegać. Jeżeli Raymanowi się chce, to ja go podziwiam. Ale co teraz, co? No, jakim cudem on zrobił taki unik? Jak ja mam go trafić? Cały, cały ten pojedynek spędzimy na jednym odcinku. No niestety takie życie. No fajnie. Fajnie, że miałem jakieś szanse. Ależ dużo faili będzie w Raymanie. O, szerzej teraz. I come on, come on, come on. Jest. Gdzie jesteś? Tutaj. Tak jest, pięknie. Tak jest. Ależ pięknie to było. Teraz Rayman sobie wchodzi. Teraz my będziemy deptać. Co teraz powiecie, ziomale?
Relacja na żywo ze stadionu przy Siedliściach. Miejscowy faworyt Rayman w brawurowym stylu rozprawia się z drużyną Mroklumów.
Co mam zrobić? A, mamy ich rozdeptywać. Dobra, jednego mniej. Czemu ja nie mogłem strzelać?
Rayman na deskach!
Ja mogłem strzelać?
Będzie odliczanie!
Tamtego gościa? To by wiele wyjaśniało, powiem szczerze. No, jeszcze tylko dwa mroklumki. To wcale nie jest takie trudne. Tylko steruje się beznadziejnie, powiem. Ale to miało, miało chyba tak być.
Rayman będzie musiał się bardziej przyłożyć.
Mogę coś innego robić? Aha, skok, skok i strzał to to samo. Dobra, kolej, kolejnego mniej. No. Excellent. Mimo że nie trafiłem.
Zawodnicy nie pozwalają sobie nawet na chwilę wytchnienia. Dają z siebie wszystko i jeszcze więcej!
Excellent. Excellent. Excellent, tak. To jeszcze coś było tam innego. A nie trafiłem. A, serial shooter.
Napastnicy drużyny Mroklumów wyraźnie sobie nie radzą. Grają niespójnie, bez przekonania i bez wyraźnej strategii. A to zdecydowanie za mało, żeby stanąć na podium.
Serial shooter.
Swoją drogą shooter kojarzy mi się bardziej z wyścigami, wiecie, z takimi wyścigami rajdowymi, niż z jakimś strzałem.
Boże, co za akcja!
Strzelającym znaczy.
No i zaczęło się!
Nie wiem, czy chodząc można coś zdobyć. Chyba jeszcze przegram. No niestety takie życie.
Tak jest! Piękna akcja, skarbie!
Haha, nie trafił. Co? Aha, nie trafiłeś. Ojej, ja mam mało życia mają. No jeszcze jeden.
To spotkanie równie dobrze mogło być
Come on, come on. Tak jest.
Tak jest! Piękna akcja, skarbie!
Ledwo, mało życia. Ale się udało. No, tam był jeszcze globoksik. Tutaj. Każesz, każesz mi iść? Może coś tutaj jest ukryte, nie wiadomo. Warto poszukać. Ale myślę, że nie ma ukrytych rzeczy tutaj. Chyba że wy wiecie o, o jakimś sekrecie. Stamtąd przyszliśmy chyba, więc idziemy tu tędy. Tam, gdzie Globox sobie czeka.
Ej, stary, widziałeś? Prawie wcale się nie bałem.
Wcale się nie bałem.
O mało co nie narobiłeś w
Nie, nie. Aha, to były schodki, dobra. Globox? Jakim cudem się tu znalazłeś? A, bo ja przyszedłem, <laughs> ojej. Przepraszam. Kamera się zmieniła. Dobra. Ale to przejdziemy sobie w następnym odcinku. Ja już się z wami żegnam. Do widzenia. Dzień dobry, tutaj BarciNN, a oto kolejny odcinek Raymana Trójki. Zapraszam do oglądania. Ustawię sobie kamerę. Nie, nie ustawię. To już chyba będzie koniec tego rozdziału. Już kiepska kamera. A, koniec rozdziału. No proszę państwa. To chyba połączę te odcinki naprawdę. Będzie lepiej. Tak. Zdecydowanie lepiej. Wow. To już w następnym odcinku ja się z wami żegnam. Do widzenia. Po raz drugi.